And I try, but my whole life seems to fail. I don't know the way, don't know how to feel, don't know how to sleep tonight. Now I'm lost and I fear before the night's come, cuts like a knife. Don't know how to feel, don't know how to sleep tonight. If there's a place where love is gone, help me to find a way. Hold me a little more, just take me out of here. Try it another time.
Witajcie na moim kanale, z tej strony Pepper Games. Jeśli to oglądasz, to na pewno ci się filmik skończył, ale poczekaj jeszcze te parę sekund do końca. Mam taką prośbę co do ciebie, mianowicie, jeśli film ci się spodobał lub też nie, możesz go zakomentować i wyrazić swoją opinię właśnie w swoim komentarzu. Możesz też go zalajkować, zasubskrybować mój kanał, by być ze mną na bieżąco i oglądać wszystkie nowości, które dodaję. No, to z tej strony to wszystko, co chciałem ci powiedzieć. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnych filmikach. Do zobaczenia.